Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Celina i chciałabym się z Wami podzielić przemyśleniami na temat dzisiejszych czytań z dnia 17 grudnia. Jesteśmy tydzień przed Wigilią, święta są już bardzo blisko i czuję, że Pan Bóg poprzez Ewangelię, poprzez rodowód Jezusa, który opisany jest w dzisiejszej Ewangelii, chce nam powiedzieć, że Jego przyjście było zaplanowane od początku świata. W pierwszym czytaniu Jakub błogosławi swojemu synowi Judzie i przekazuje mu proroctwo, że to z jego rodu będzie wywodził się Zbawiciel świata. Widzimy, że to wszystko było dokładnie zaplanowane, przewidziane i Pan Bóg przez wieki przekazywał to patriarchom i prorokom. Juda nie był pierworodnym synem, także na pewno nie spodziewał się tak wielkiego błogosławieństwa. Może liczył na to, że otrzyma błogosławieństwo na swoje życie, na to, że będzie ono długie, szczęśliwe, ale Pan Bóg patrzy dalej, patrzy głębiej, szerzej. I Pan Bóg daje mu dużo większą obietnicę od tej, na którą on liczył. Może nasze życie również jest takie proste, zwyczajne i nie spodziewamy się niczego wielkiego w naszym życiu. Może prosimy Pana Boga o szczęście, o zdrowie dla naszej rodziny, o pomyślność w życiu, ale Pan Bóg patrzy dalej, patrzy szerzej, patrzy głębiej i Pan Bóg chce dać nam, ma plan dla naszego życia wspaniały, najwspanialszy i chce nas posłać też do innych, aby zrealizował się wielki Jego plan zbawienia, bo każdy z nas ma miejsce w tym odwiecznym planie zbawienia. I pytanie do Was, czy chcecie wejść w marzenia Pana Boga? Czy chcecie realizować plany, które Pan Bóg ma względem Was i poprzez Was względem innych? Bo Pan Bóg chce Was posłać do innych i chce Wam ofiarować najwspanialszy plan dla Waszego życia. Ale to będzie plan, który będzie dobry nie tylko dla Was, bo poprzez Wasze życie chce dotrzeć też do innych. Chce pobłogosławić też innym i chce wykorzystać Was do głoszenia dobrej nowiny innym. Pytanie tylko, czy Mu zaufacie.